Być ofiarnym i mężem w ratowaniu zagrożonego życia ludzkiego i wszelkiego mienia. Ślubuję!
Trzeba mieć wielkie serce i empatię, by przyjąć na siebie te fragmenty roty ślubowania, które przed momentem wygłosiliście. Jestem przekonany, że w pełnym przeświadczeniu złożyliście to ślubowanie, by rozpocząć służbę w Akademii Pożarniczej jako strażacy Państwowej Straży Pożarnej.
Jest to nie tylko ślubowanie, ale właśnie rozpoczęcie akademickiego roku kolejnego dla wielu studentów, a dla tych pierwszego. Więc życzę im wytrwałości, hartu ducha.
Podchorąży musi znaleźć czas na naukę, na służbę. W Akademii Pożarniczej może znaleźć czas też na zgłębianie swoich zainteresowań sportowych, naukowych.
Jako członek W S P już od bardzo młodych lat grałem w orkiestrze, potem dołączyłem do młodzieżowej grupy drużyny pożarniczej. To mnie zainteresowało, dowiedziałem się o czymś takim jak wtedy jeszcze Szkoła Główna Służby Pożarniczej. Szkolenie w trakcie kursu podstawowego, który odbywaliśmy w Zamczysku, potem w Nowym Dworze Mazowieckim na poligonie, dało bardzo duży zakres wiedzy o pożarnictwie, czy też ratownictwa technicznego.
Szkolenie podstawowe w zawodzie strażak było bardzo ciekawe. Szczególnie jeden temat z ratownictwa wysokościowego bardzo mi się spodobał. Wcześniej miałem okazję uczestniczyć w działaniach jako ochotniczy strażak. Wydaje mi się, że jest to trafny kierunek.